W Warszawie odbył się zjazd korespondentów popularnego tygodnika wiejskiego Chłopska Droga. Pismo to bije dziś ponad 200 tysięcy nakładów. Wicemarszałek Zambrowski omówił aktualne zagadnienia wsi polskiej w myśl Narodowego Planu Gospodarczego. Dwudniowe obrady wykazały, że wieś sama potrafi mówić o swoich bolączkach, trudnościach i perspektywach pracy. W dyskusji poruszono sprawy aprowizacji kraju, współzawodnictwa i upowszechnienia kultury. Chłop korespondent, którego listy zamieszcza gazeta, zajmuje w gromadzie swojej wysoką pozycję. Pracując nad sobą, awansuje społecznie. Przenosimy się z kolei na zjazd studentów wiciowców. Zjazd obradował również w Warszawie i zgromadził 250 delegatów. Przysłuchiwali mu się członkowie rządu z wicepremierem Korzyckim i ministrem Skrzeszewskim na czele. Tematem obrad było zwalczanie analfabetyzmu i dalsza przebudowa szkolnictwa średniego. Studiująca młodzież chłopska weźmie masowy udział w organizacji Służba Polsce. Ostatnie obrazki zimowe utrwalone przez naszych operatorów dosłownie w przededniu nagłego wtargnięcia wiosny. Jesteśmy na terenach łowieckich w okolicach Kartuz. Marszałek Rola-Żymierski i wojewoda gdański Zrałek udają się na polowanie. Dzik jest czujnym i chytrym szkodnikiem, mierzyć weń trzeba z zasadzki. Królem polowania został wojewoda inżynier Zrałek. Na Mazurach jeszcze słoneczna zima. Wszystkie rybki śpią w jeziorze, lecz nawet w zimie nie mają spokoju. Olbrzymie niewody zapuszcza się w przeręble i zakłada pod lodem przy pomocy długich tyk. Specjalny kierat zaoszczędza pracy doświadczonym rybakom. A plon jest nielichy. Łowi się tu szczupaki, okonie, ścielawy i plotki.
Już od listopada ubiegłego roku czynny jest w Olsztynie Olimpijski Ośrodek Lekkoatletyczny. Jak się okazuje, zdobycie wieńca laurowego nie jest lekkim kawałkiem chleba. Ranna gimnastyka otwiera pracowity dzień naszych zawodników. Uczestnicy kursu sportowego nie zaniedbują przy tym swoich zajęć zawodowych. Marysia Brokówna uczy się w liceum. Mistrz Polski w dziesięcioboju Adamczyk pracuje w kreślarni. Surowy regulamin określa ściśle godziny pracy i wypoczynku. Kandydaci na olimpijczyków poddani są stałej obserwacji lekarskiej. Ręce masażystów pobudzają krew do szybszego obiegu. Gimnastyka, trening i praca. Wypoczynek i znów zaprawa sportowa. Autorytet trenerów włada tu niepodzielnie. Mistrzyni Polski w rzucie oszczepem Stachowiczowa. Lomowski, mistrz Polski w rzucie kulą. Dyskobol Adamczyk. Kuźmicki w skoku o tyczce. W sali tej reprezentowane są wszystkie konkurencje. Wyniki z dnia na dzień lepsze. Wierzymy, że lekkoatleci nasi nie przyniosą nam. Ministerstwo Obrony Narodowej posiada w Szklarskiej Porębie piękny dom wypoczynkowy. Oficerowie przechodzą tu również wyszkolenie sportowe. Widzimy właśnie pierwszy krok narciarski. Postawa nowicjuszy bojowa. Cóż, kiedy technika na razie jeszcze szwankuje. Jesteśmy przekonani, że po paru lekcjach pójdzie jak z placka, oczywiście śnieżnego. A oto międzynarodowe zawody narciarskie o Puchar Tatr. W biegu zjazdowym wzięło udział 99 zawodników, w tym 18 pań. Trasa przebiega od szczytu Kasprowego Wierchu, granicą do Przełęczy i w dół do Kotla Goryczkowego. W konkurencji męskiej zwyciężył Ciaptak Gąsienica. Następnego dnia odbył się slalom. Na przestrzeni trasy znajdowały się 54 bramki. Po ciężkiej walce wygrał Jugosłowianin Tine Mulej. Największym zainteresowaniem publiczności cieszyły się jak zwykle skoki. Zebrało się blisko 10 tysięcy widzów. Rewelacją w tej konkurencji był młody zawodnik śląski Antoni Wieczorek, zdobywca najdłuższego skoku dnia.
W ogólnej punktacji pierwsze miejsce zajął jednak Stanisław Marusarz. Tak skończył się tegoroczny sezon sportów zimowych. Obecnie dopiero otrzymaliśmy zdjęcia z historycznych dni Czechosłowacji. Na wieść o reakcyjnej próbie zamachu stanu pustoszeją fabryki i biura. Robotnicza Praga zgromadziła się na rynku Starego Miasta. Do nieprzejrzanych tłumów wygłosił przemówienie premier Gottwald.
Věříme
Reakcja dąży do wprowadzenia z powrotem systemu kapitalistycznego, do zmiany polityki zagranicznej. Spiskowcy chcą stworzyć nowe Monachium i oddać naród na pastwę imperializmu.
Kteří zůstali věrní původnímu duchu Národní fronty.
Czechosłowacki świat pracy rozbije wszelkimi środkami plany wstecznictwa. Manifestanci poparli premiera i zażądali utworzenia Frontu Narodowego opartego na prawdziwie postępowych siłach demokracji. Reakcyjni ministrowie zostali usunięci z rządu. Lud pokrzyżował plany agentów reakcji. Republika Czechosłowacka wyszła zwycięsko z wielkiej próby politycznej. Radziecka marynarka wojenna patroluje odległe rejony Morza Czarnego. Okręty te służą do połowu min pozostałych jeszcze po ostatniej wojnie. Na wodę spuszcza się boje magnetyczne, które sygnalizują obecność zakotwiczonych min. Specjalne urządzenia odrywają je od dna. Zbliża się szalupa. Ląd założony. Rozległe szlaki Morza Czarnego przestają być niebezpieczne dla żeglugi.
To egzotyczne, kosmate zwierzątko okazało się kapeluszem na londyńskiej rewii mód. Uwaga modnicy, oto zarządzenia mody na sezon wiosenny. Kapelusze robi się koniecznie ze słomki. Za przybranie służyć mogą kwiaty, ptaszki, rybki, króliki, o przepraszam, <laughs> zagalopowałem się. W każdym razie woalki są nieodzowne. Najgustowniejszą ozdobą kapelusza jest jednak ładna twarzyczka. W Polsce mamy pewne kłopoty z zagraniczną słomką. Modelki natomiast są u nas stanowczo ładniejsze. Znany podróżnik Bertrand Flornoy odkrył nieznany dotychczas szczep Indian. Są to tak zwani Jiwarosi, czyli łowcy głów. Ludek ten niegdyś krwiożerczy dziś znacznie złagodniał. Może dlatego, że uparcie unika wszelkich kontaktów z białymi. Jiwarosi żyją z polowania i rybołówstwa. Oto oryginalne metody rybackie. Miazgę korzeni, która zawiera składniki usypiające, wrzuca się do rzeki. Odurzone ryby wypływają na powierzchnię i stają się łatwym łupem Indian. Po wizycie Flournoya Jiwarosi w obawie przed białymi skryli się jeszcze głębiej w dziewiczych lasach nad Amazonką.